Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku Kliknij to z enova365. Dzisiejszy temat to produkcja zaawansowana i zasoby produkcyjne, czyli kluczowy element każdego procesu produkcyjnego. Skupimy się na omówieniu gniazd produkcyjnych, jednostek roboczych, narzędzi oraz kooperacji, które mają ogromny wpływ na efektywność i jakość produkcji. Zapraszam. Zrozumienie swojego parku maszynowego, ilości dostępnych gniazd produkcyjnych, zasobów ludzkich oraz ich kompetencji, a także zdolności produkcyjnych kooperantów i wymaganych narzędzi jest fundamentem skutecznego zarządzania produkcją. Odpowiednie wykorzystanie tych zasobów prowadzi do lepszej kontroli kosztów, do zwiększenia wydajności oraz do podniesienia konkurencyjności przedsiębiorstwa. Zanurzmy się więc w temat i odkryjmy, jak optymalnie zarządzać zasobami produkcyjnymi w enova365, aby zmaksymalizować korzyści dla Twojej firmy. Zacznijmy od zalogowania się do systemu i przejdźmy do produkcji zaawansowanej, definicji ogólnych, definicji zasobów, zasoby. Wyświetla nam się tutaj słownik zasobów w formie tabelarycznej. Na górze widzimy filtry dla zasobów takich jak czy zasób jest zablokowany, rodzaj zasobu, przypisany wydział oraz kod stawki produkcyjnej. Zacznijmy od rozróżnienia rodzajów zasobów. Mamy gniazdo produkcyjne, może to być stanowisko produkcyjne, na przykład laser CNC czy frezarka CNC. Z kolei jednostkę roboczą traktujemy jako pracownika, na przykład operatora maszyny. Narzędzie to zasób wspomagający, który z punktu widzenia produkcyjnego może być ograniczony w dostępności w ramach realizacji operacji lub też jego udział w operacji ma wpływ na koszt wytworzenia. I ostatnim zasobem jest kooperacja, czyli usługi wewnętrzne i zewnętrzne, które mają wpływ na przebieg procesu produkcyjnego oraz na kalkulację kosztu. Nie ma tutaj konieczności definiowania każdego zasobu osobno. Na przykład gniazdem produkcyjnym możemy określić zestaw tych samych stanowisk produkcyjnych o tych samych parametrach, na przykład frezarki CNC, a dodatkowo wskazujemy ilość stanowisk w tej grupie. Innym przykładem dla jednostki roboczej może być brygada, czyli grupa pracowników produkcyjnych.
Dodajmy zatem zasób, wybierając przycisk Nowy zasób. Wprowadzamy jego nazwę, wydział, wybieramy rodzaj, stawkę oraz określamy ilość jednostek zasobu. Dodatkowo możemy opisać zasób w polu opisowym. Po lewej stronie okna edycji zasobu znajduje się dodatkowa zakładka kompetencji. Jest to nic innego jak cechy dla danego zasobu, które pozwalają nam określić jego zdolności produkcyjne. Wyjdźmy teraz ze słownika zasobów i przejdźmy do słownika kompetencji. Słownik ten jest swego rodzaju zestawem atrybutów, czy też cech z listą definiowalnych wartości. Dla przykładu możemy wprowadzić cechy zakresu długości roboczych frezarek, czyli długość, szerokość, wysokość. Wybieramy przycisk Nowa kompetencja i wprowadzamy trzy cechy dla zakresu pola roboczego: długość, szerokość i wysokość. Formularz wprowadzania nowej kompetencji składa się z takich pól jak kod, nazwa oraz dodatkowy opis. Z kolei parametr ograniczenie listy operatorów porównań z checkboxem steruje nam dostępnością operatorów logicznych przy wprowadzaniu zasobu do technologii lub też zlecenia, a ustawienie tego parametru na tak powoduje nam, że warunki logiczne ograniczone są do wyboru znaku równości i braku równości. W dalszej części materiału jeszcze pokażę zastosowanie tego parametru. Poniżej znajduje się sekcja pozycji, do której wprowadzamy wartości, na przykład 100 mm, 150 mm, 200 i 300. Na zakładce Zasoby wybieramy, dla jakich rodzajów zasobu będzie dostępne przypisanie kompetencji. Następnie kopiujemy kompetencję z nową nazwą szerokość i wysokość. I mając uzupełniony słownik kompetencji, wróćmy do zasobów i wybierzmy zasób, na przykład frezarka CNC. Przechodzimy do edycji zasobu, wybieramy zakładkę Kompetencje, a następnie poprzez wybranie przycisku Dodaj przypisujemy kompetencje. Długość, szerokość i wysokość zakresu pola roboczego. Co ważne, wybrane wartości cech określają maksymalne wychylenia narzędzia w osi X, Y i Z.
Po zdefiniowaniu zasobu oraz jego kompetencji przejdźmy do edycji przykładowej technologii w przygotowaniu produkcji. Wchodzimy do edycji technologii. W zakładce operacji dodajemy operację np. frezowanie, a następnie przechodzimy do zasobów. Dodajemy nowy zasób o rodzaju gniazdo produkcyjne i wybór zasobu według kompetencji. Edytujemy zasób i przypisujemy te same kompetencje, ale pamiętajmy w tym miejscu, żeby ustalić ich wartości zgodnie z wymaganiami dla tej operacji. W oknie edycji kompetencji widoczna jest kolumna operator, w której wybieramy operatora logicznego. Jeżeli warunki logiczne są spełnione, to w sekcji zasobów pojawiają się zasoby, które to mogą wykonać daną operację. System enova365 wspiera użytkowników przy wyborze kompetentnych zasobów produkcyjnych dzięki macierzy zasobów i kompetencji. Prawidłowe przygotowanie produkcji na poziomie technologii nie tylko ułatwia, ale również usprawnia zarządzanie procesem produkcji półproduktów oraz wyrobów gotowych. I to już wszystko, co przygotowałem na dzisiaj. Jeżeli chcesz być na bieżąco z najnowszymi rozwiązaniami i poradami dotyczącymi zarządzania produkcją oraz chcesz poznać więcej możliwości systemu enova365, kliknij subskrybuj, by żadne wideo Cię nie ominęło. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!